Państwu życie, aby urozmaicić swoje. Szanowni nasi goście i zacni nauczyciele, zapraszamy na dobrą zabawę i prosimy o wyrozumiałość, a przede wszystkim o dobry humor i traktowanie wszystkiego z przymrużeniem oka. A więc przymrużmy oko jedno tylko, aby można było cokolwiek widzieć. Przez kilka lat, Przez kilka lat Państwo z nami wytrzymywaliście podczas naszych udanych i mniej udanych apeli. Dzisiaj będziemy bawić Was po raz ostatni. W ciągu tych trzech i czterech lat nasz pociąg do nauki był różny. Czasem poprawny, prosty i podłużny. Różne maszyny nam w głowie huczały, lecz najlepiej ten stan opisze nasz wierszyk mały.
Stoi przed salą pani profesor. Mierzy nas wzrokiem jej piąty resor. Już drży przed jej okiem, stoi i sapie. Dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej oka bucha. Buch, jak gorąco! Uch, jak gorąco! Puf, jak gorąco! Uch, jak gorąco! Już ledwie sapie, już ledwie zipie, a jeszcze sprawdza obuwie zmienne. Co za kobita! Dwa rzędy już padły pod ciężkim jej wzrokiem, a pani z uśmiechem, syta tym widokiem, szerokim gestem zaprasza do klasy. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła pani zza biurka ospale. Szarpnęła za dziennik i pyta z mozołem. A kto dzisiaj przyjdzie odpowiedź dać z połem? I biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, aż klasa nie może już z nerwów. Co więcej? Jest! Kowalski do odpowiedzi. A dokąd? A dokąd? A dokąd? Na wprost. Do biurka, do biurka, do pani na stos. Czas wstydu się spalić, już taki mój los. I biegnie, i biegnie, by zdążyć na czas. By wstydu się spalić, już tak do nas. Tak to to, tak to to, mija nam czas. Tak w stresie na lekcji musimy żyć, ach. Co to za los? Już każdy się w ławce kuli jak może, żeby go nie dostrzec, bo wtedy mój Boże! Ale już pani z Ziajana, zdyszana radością, że pał tyle wstawiła, siadła za biurkiem i wykład zaczęła. A skądże to? Jakże to? Czemu tak gna? Dyktuje i pisze i gada, do cna już nas wyczerpała. Już ręka się poci, długopis się pali, a ona wciąż dalej i dalej i dalej. Nagle gwizd, nagle świst, dzwonek buch, klasa w ruch, na przerwę.
Tak oto ciężki mija nasz los. Na każdej lekcji czeka nas stos. I choćby przyszło tysiąc atletów, i każdy zjadłby tysiąc kotletów, i nie wiadomo jak się natężał, to nie udźwigną, nauka to ciężar.
Zanim, jeszcze się, zanim jednak się pożegnamy, to jeszcze obiecaliśmy dedykację.
Kiedy spojrzę na tę budę, łzami wokół już się kręci, choć nie zawsze było dobrze, lecz zostanie w mej pamięci. Wychowawca zaraz powie, przecież chłop dorosły jesteś. Ja się czuję jak maleństwo, choć nikomu mówić nie chcę, że najbardziej mi żal wspaniałej ferajny, rozwrzeszczanej dzieciarni, camusowych wycieczek, codziennych ploteczek, szafeczki z trampkami, wycieczek między piętrami, toalety kochanej, na przerwie obleganej. Wspaniałej ferajny, rozwrzeszczanej dzieciarni, camusowych wycieczek, codziennych ploteczek, szafeczki z trampkami, wycieczek między piętrami, toalety kochanej, na przerwie obleganej. Kiedy patrzę za siebie, na te lata, co minęły, wtedy myślę, jaki byłem, a co ze mnie tu zrobili, co straciłem z własnej woli, a co przeciw sobie, co wyliczę, to wyliczę, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal W D Ż przegadanych, nocy nieprzespanych, upiornych sprawdzianów, męczących niezorów,
W piłkę przegrany, zawodów wygrany, miksturek wykonany, z lekcji chemii pamiętany, Z W D Ż przegadanych, nocy nieprzespanych, upiornych sprawdzianów, męczących niewzorów, przez piłkę przegranych, zawodów wygranych, miksturek wykonanych, z lekcji chemii pamiętanych.
Ewangelia według świętego Belfra, rozdział trzynasty. Owego dnia, a było to w piątek trzynastego na siódmej godzinie lekcyjnej, rzekł nauczyciel uczniom swoim.
Otwórzcie zeszyty swoje i wyjmijcie pióra swoje, albowiem klasówkę pisać będziecie.
Na te słowa serca uczniów ogarnęła wielka trwoga. Lecz uczeń imieniem Jan rzekł.
Panie, czy godzi się dawać nam klasówkę w piątek trzynastego na siódmej lekcji naszej?
Wtedy Pan rzekł powtórnie.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli nie otworzycie zeszytów swoich i nie wyjmiecie piór swoich, otworzą się przed wami wrota do piekieł, a tam będzie płacz i zgrzytanie zębów.
Ponownie Jan wstał i rzekł.
Błogosławieni, którzy poszli na wagary, albowiem dane im się jest cieszyć zapachem kwiatów i oddychać świeżym powietrzem.
Wtedy wzniósł Pan oczy swe ku niebu i głośno zawołał.
Boże, Ty słyszysz i nie grzmisz, cóżem Ci uczynił, że zawód ten wykonywać muszę?
A zwróciwszy się do uczniów swoich, rzekł.
Głowa mnie boli, gdy słyszę mowę waszą. Zamknijcie zeszyty swoje i schowajcie pióra swoje, albowiem do lekarza iść muszę.
A oni chórem zawołali.
Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki. I od tej pory każdy nauczyciel chodzi do psychiatry. Amen.
W szkole jest epidemia różyczki. Jeden nauczyciel ma zastępstwo za kilka lekcji. Dzwonek na lekcję. Do klasy wbiega zdenerwowana i sfrustrowana nauczycielka. Klasa jest pusta.
Już po dzwonku, a jeszcze nikogo nie ma. Co to ma być? Włazić do klasy dzieciary niemyte.
O, pani profesor, widzę na głowie nowa owulacja.
A nowa, nowa.
Przepraszam za spóźnienie, pani profesor.
Oj Wojtuś, ciebie to ze dwa tygodnie w szkole nie było.
No zaspałem.
Dobra, Wasiak, siadaj, dupy mi nie zawracaj. No to do odpowiedzi może przyjdzie Hanka Mostowiak?
Jeszcze niespokojnie ogarnęły nas, a my na tej lekcji ładny długi czas. Do klasy wejdziemy, kartki wyciągniemy i spocimy się, teścik napiszemy, nic tu nie ściągniemy, no bo nie da się.
Och, Hanka, daj spokój, usiądź na miejsce do swoich kolegów.
Ale przy pani Hanka tu nie ma kolegów.
Wasiak, kto napisał siłaczkę?
No, Pudzianowski?
Szmata, siadaj!
Boże.
Czas spóźnienie?
Gdzie byłeś?
Na pobraniu krwi.
Kto ci pobierał?
No Paweł.
Jaki Paweł?
Kolega mój, Paweł.
A on ma do tego uprawnienia?
Ma. Mówił? Mówił, że ma.
Lepszej wymówki to nie mogłeś znaleźć. Siadaj.
Siad.
Wasiek, nie śpij! Się pytam coś ciebie.
Co jest?
Może ty nam powiesz, kim byś chciał zostać w przyszłości?
Nie wiem. A co zostało?
Nie wiem, wymyśl coś sam. Może coś z jakichś ginących zawodów? Znasz jakiś?
No żołnierz.
Widzę, że z tego to już nic nie będzie. To może powiecie mi chociaż coś z chemii. Jakie znacie rodzaje i procentowe stężenie alkoholi?
Absolwent czterdzieści procent, żołądkowa gorzka trzydzieści siedem procent, wyborowa czterdzieści procent.
Ma ktoś coś jeszcze do dodania?
dwanaście plus siedem. Dzie- dziękuję.
Ręce opadają!
Nauczycielu, jesteś naprawdę bliski. Nauczycielu, chociaż byłeś mi jak brat. Dałeś mi pałę, jestem w amoku. Powtarzam klasę już w przyszłym roku, a do tej klasy przecież chciałem chodzić sam.
Nauczycielu, przyprowadziłeś mnie z ulicy. Nauczyłeś, pomagałeś mi jak brat. Dałeś pochwałę i serce całe, dałeś mi wiarę, choć sam nie miałeś, piątki nie dałeś, więc pisałem sobie sam.
Jak widzę, tam jest dyrektor, to będą właśnie słowa kierowane do dyrektora. I czego chcesz, dyrektorze, za swe hojne dary, czego za dobrodziejstwa, którymi nie masz miary? Szkoła cię nie ogarnie, gdy pełno ciebie. I w rotundzie, i w klasie, na korytarzu, w gabinecie. Władzy też, wiem, nie pragniesz, bo to wszystko twoje. Cokolwiek ty... Cokolwiek w tejże szkole... Cokolwiek w tejże szkole uczyń mieni swoje. Ze strachu nam serduszka w, sersi, w piersi zamierają, gdy twe poczciwe usta czasem nas wołają. Tyś pan szkoły, tyś pan szkoły całej, tyś porządek zrobił i pilnował, by Krzysiu z Michałem się nie pobił. Tyś przez monitoring bacznie nas lustrował, czy się kto z papierosą za szkołą nie schował. Za twoim rozkazem nowa szkoła stoi, a konserwator z kotłowni wyskoczyć się boi. Uczniowie, uczniowie twojej szkoły chodzą jak w zegarku, nie znajdzie tu nikt najmniejszego szwanku.
Kochani absolwenci, zobaczcie, co może Was czekać podczas życia studenckiego. W przepełnionym tramwaju siedzi blady, siny ze zmęczenia student. Pod oczami ma sine cienie, przez lewą rękę przewieszony płaszcz. Siada staruszka. Student ustępuje miejsca i łapie się uchwytu. Staruszka siada, ale z niepokojem przygląda się studentowi.
Przepraszam, młody człowieku. To bardzo ładnie, że zrobił mi pan miejsce. Ale wygląda pan tak blado. Może pan chory? Może niech pan usiądzie.
No nie, niech pani siedzi. Ja... Ja... A nie, niech pani siedzi. Ja, widzi pani, jadę na egzamin i całą noc się uczyłem, bo mam średnią cztery sześć, chcę ją utrzymać.
To może da mi pan chociaż płaszcz do podtrzymania.
A nie, nie mogę. Zresztą to nie płaszcz. To kolega, on ma średnią pięć zero.
Studenci poszli na egzamin.
Mam dwa pytania. Jak się nazywam i z czego jest ten egzamin?
A mówili, że z niego taki luzak.
Moja dziewczyna ma dzisiaj maturę, nie ma czasu dla mnie w ogóle, nie śpi po nocach, strasznie się boi. Szkoda mi dziewczyny mojej, hura, hura, hej! Dzisiaj matura, marynara i fryzura, matura. Hura, hura, hej! Broniewski Stachura, marynara i fryzura, matura.